Siemanko wszystkim, Turbo Podlasiak, kolejny odcinek. Bodek młody, a w dzisiejszym odcinku Dominik Sobocin. Witam serdecznie, zespół Rainter, jak widać.
Witam.
Dominik, zauważyłem, że ostatnio u mnie w programie jest coś takiego, że jakaś tendencja bramkarzy występujących. Ty jesteś bramkarz, tak?
Nominalnie tak.
A
Nominalnie.
Tak.
może powiedzieć człowiek orkiestra.
No, trochę tu, trochę tam, no łączy się to wszystko w piłce, bo to no, jakoś tak jak zawzięło człowieka, to do wszystkiego, nie?
Czyli człowiek zajarany piłką na 100%.
200.
200.
Tak.
Takich ludzi lubimy, takich ludzi nam potrzeba.
Takich ludzi lubimy.
Dominik, ty teraz jako rezerwowy bramkarz w Krynkach, tak? Czy podstawowy?
Podstawowy.
Podstawowy?
Tak.
Jak poszło w weekend?
To właśnie jadę do Mielnika po nagraniach.
Czyli dzisiejszy mecz.
Tak. W Mielniku.
Mam nadzieję, że dogrzejesz się tak, że dzisiaj będzie 0 z tyłu.
Ja też myślę tak.
A tutaj teraz strzelasz do bramki.
Myślę, że co, poradzimy jakoś.
Będzie? Zapomniałem na wstępie zapytać, czy ty oglądasz, ale ja wiem, że ty oglądasz.
Oglądam.
Pracowaliśmy razem, tak?
Oczywiście, że tak.
Więc wiem, że oglądasz. Słuchaj, dwie do małej bramki, dwa razy sam na sam z młodym. Jesteś gotowy?
Jestem.
Ale to ma! Zapowiada się rekordowy odcinek. Dominik, konkurencja numer 1, że tak powiem, bez mydła.
Udało się.
Druga konkurencja, slalomik. I na końcu co? Młody na bramce?
No trzeba dać wyzwanie, no mu tak.
Strzał za pola karnego.
Dobra.
3, 2, 1.
O kurczę.
Tak jak pan kamerzysta powiedział, o kurczak!
To powinno być.
Dominik, ja ci powiem tak, ja nawet się nie spodziewałem takiego czegoś.
Ja też.
Ja mam nadzieję, że ty będziesz to kontynuował w trzeciej konkurencji, którą są rzuty karne.
Postaram się.
Na gwizdeczek, ja chcę, żeby młody nam wszystko wyciągał z sieci. Ja nie wiem, czy to jest bramkarz, czy to jest strzelec.
Na początku zaznaczone było, człowiek orkiestra.
Powiem ci ciekawostkę.
Słucham, Dominik.
Byłem na obozie bramkarskim. Takim typowo dla bramkarzy, nie?
Gdzie?
W Mrągowie.
No.
I tam były... No wiadomo jak to jest, że cały czas rotacja. Jeden się szkoli bronić, drugi musi mu ćwiczyć, nie? Że uderzać.
No oczywiście.
Powiedzieli, że jestem najlepszym napastnikiem wśród bramkarzy.
To się potwierdza.
Blisko, blisko, blisko.
Powąchał, ale nie znalazł.
Tak.
Teczki, Dominik, 5 prób, szybko, jedna po drugiej.
Dobra.
Czekaj.
Tak, gwizdeczek, tak jest.
Szybko biegniemy, biegniemy.
O kurde, nie, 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 nie.
Jedna jest.
No jedno, tak. Honorowa.
Honorowa. Ja bardzo lubię prowadzić takie odcinki, jak ludzie wiedzą od razu, co jest 5, w sensie kolejna konkurencja. Kolejną konkurencją jest słupek, który już strzeliłeś, tylko że tym razem na spokojnie.
Tak. Tak.
Trzy próbeczki na gwizdeczek.
I mogę spojenie.
Plus 5.
Oglądam, widzisz? No.
Dominik, powtarzalność, jedna próba musi być. Ale on tu... Ja sobie tam stanę, jakbyś chciał, po znajomości za punkcik dobiję, jakby nie leciał bramkę.
Ale chcesz na główkę, czy...
Ja chcę, żebyś ty trafił bez odbicia do bramki.
Nie, no wiem, wiem, no ale to ja tak koleżeński jestem, wiesz.
Ja też jestem koleżeński. Więc po koleżeńsku ci mówię, najlepiej trafię w bramkę. A jeśli nie będzie leciało w bramkę, ja po koleżeńsku dobiję.
Dobra. Dobra, super, super, dzięki.
Powodzonka. Punkcik masz.
Ajajaj. Ohoho, no to...
Dominik, za te kręgle dam punkt. Dominiczek, z racji tego, że oglądasz, to wiesz, że w kolejnej konkurencji, która jest żubrze oko, 500 zostało zdjęte. Zrobił to Szymon z Dr. Tusza.
Mhm.
Zrobił to perfekcyjnie, ale 50 dalej istnieje na środku.
Można poprawić.
Też tak myślę. Mocą by było na dyszce, ale nie ma. Dominik, chciałbym coś dać, ale nie mogę. Tak jak mówi pan kamerzysta. W kolejnej konkurencji zwanej przez nas niemiecką Die Lagen Experten. Dominik, no piąteczka to chyba wybijana była nieraz w życiu.
Oczywiście, że tak.
Na treningu bramkarskim były trenowane?
Były.
Sprawdzimy. Sprawdził, gdzie jest kret.
Tak.
Ojej. To była chyba laga jakaś, ale nie na bramkarza.
I nie na soker. To nie o to chodzi, żeby w sokera. Nie o to chodzi, żeby w sponsora, Dominik, tylko chodzi o to, żeby najlepiej dla młodego w dynkę.
Ale nie, bo zobacz, ja chciałem w tą piłkę, co tam właśnie w sokerze.
To piłkę?
No, chciałem tak.
Ty, to może zmienimy konkurencję.
O.
Jak trafisz w piłkę w sokerze, zapłacę 100.
Kurde, no.
Gotowy?
Może być. No, żeby się później podbijała, to...
Nie, to widać po prostu w krynkach grają krótkim podaniem chyba.
W krynkach laga nie istnieje.
No.
Już zaczął się tłumaczyć, że że stoczący się, tak?
No bo wiesz, ze stojącej to tak pół na pół, jak sobie dasz tak do boczku, no trochę mocniej wtedy to fajnie wychodzi.
Ale bramkarz tak nie może.
No z piątki nie, no z piątki masz rację.
No to chodziło nam o piątkę. Dominik, ja myślę, żebyś coś...
A to nie była piątka.
Dobra, to była dziewiątka.
No różnica.
Tak?
No.
Ale trzeba było bramkę trafić.
No a ja bardziej no to bramkę, to mam oddawać piłkę dla bramkarza drugiego.
Czyli z piątki byś trafił, a z dziewiątki nie?
No nie mój styl, nie mój styl.
Z dziewiątki... Czyli z dziewiątki byś nie trafił. A z piątki byś trafił.
No nie. No z piątki by było na pewno lepiej.
Sprawdzimy to.
No to...
No jest powtarzalność.
Powtarzalność jest, ale za taką nawet punktu nie dam. Jak to się mówi, wyszło szydło z wora. Dominik pewniak, ale...
Nie zawsze się udaje.
No Turbo Podlasiak się wyjaśnił, wszystko w temacie. Słuchaj, Dominik, przed kolejną konkurencją, którą jest? Ostatnio nazwali Panu Bodziu w oko.
Czemu tak?
No żeby, nie wiem, już po prostu chyba są prowadzącego zdjąć ogólnie, żeby dla mnie w oko strzelać, wiesz o co chodzi, ale nie chodzi o moje oko, tylko chodzi o okna tam w tej płachcie.
A.
To jest kolejna konkurencja, ale zanim ta konkurencja, mam do ciebie pytanko. Czy jesteś na nie gotowy?
Jestem.
Proszę bardzo.
No siemanko Dominik, to takie szybkie pytanie ode mnie. Co powiedział Ci kilkanaście miesięcy temu trener Łaski, jak chciałeś po raz pierwszy przejść do Krynek?
Trener Łaski, Cezary, tak? Sławny?
Tak, tak.
Pozdrawiamy, panie trenerze.
Tak, bardzo szanuję trenera, on wiele mi pomógł. Ale co powiedział? No... Nie wiem, czy chcę mówić tak szczegółowo. Ogólnikowo to chodziło o szkołę. Bo uczył mnie w szkole i wtedy grałem we Włókniarzu, tak? No był moim trenerem w szkole, tak? I chodziło o edukację, tak?
Jasne, tylko... Czyli trener Łaski nie chciał cię puścić do Krynek ze względu na to, że... Nauka, tak?
No, tak między innymi, tak.
Między innymi. Trenerze. I tak poszedł do Krynek.
Dzięki trenerowi. Tak, tylko że później już po prostu.
Dzięki trenerowi. Dominiczku, ty jesteś rocznik?
0,4.
04.
Tak.
Słuchaj, tylko bramka była w karierze grana, czy?
Wcześniej w Mospie to jako napastnik to był albo faul w ataku, albo bramka.
Rozumiem.
Tak.
A w Mospie kto trenerem?
Trener Grygoruk.
Trener Grygoruk. Mam nadzieję, że trener Grygoruk również nauczył, jak się trafia w dziury w bramce. Dominik, ja ci powiem tak, jak trafisz w bramkę, dam punkt. Liczyłem, że trytytka zostanie porwana, ale punkt i tak dam.
Dominik. Rocznik 2004.
Tak.
Czy taka piłeczka kiedyś była używana do treningu bramkarskiego?
Raz w życiu chyba.
Raz w życiu.
Prawdopodobnie tak.
Czyli miałeś do czynienia.
No raz w życiu.
Okej, słuchaj. Teraz ja sobie tutaj z rączki do rączki przełożę gwizdek.
Mhm.
I powiem ci tak, jeśli trafisz gwizdek w moje ręce, to sobie wylosujesz, którą piłeczką będziesz chciał żonglować, ok?
Dobra.
Która rączka?
Środkowo może być.
Takiej nie mam.
To może być taka bliżej prawej. Kurczę, no to trudno.
Ja ci po znajomości wybiorę tą właśnie piłeczkę. Może być?
Musi być! Było jeszcze tu.
Był jeszcze było! Zgadza się. Szurło, tak zwana sznurowadło.
Tak.
Do ostatniej konkurencji.
Szybko zleciało.
Szybko zleciało, nie?
Bardzo.
A jak się bawisz?
Super. No nie wiem, jak to opisać nawet. No tak na szybko.
Widać.
Widać, że jesteś pełen emocji normalnie, tak?
No tak, tylko trochę może też...
I w euforii można powiedzieć.
Tak, no może tylko trochę negatywnie ze strony swoich umiejętności, no. Mogło być lepiej, ale cóż.
Słuchaj, umiejętności jak na bramkarza naprawdę nie są złe.
No to mam nadzieję.
Ja nadzieję mam również, że ty po kopnięciu łosia dobiegniesz do tamtej piłeczki i trafisz ją tak jak trzeba. Kopnięcie łosia kiedyś było?
Czy tak jak... No było to...
Nie raz.
No tak, no. Się przegrało jakiś zakład, to trzeba było.
Dominik, tu zakładu nie przegrasz, ale 5 przysiadów, 10 pompek, 15 obkręceń, gotowy?
Gotowy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I to, co tygryski lubią najbardziej. Raz, dwa, trzy, cztery. Ósmym już na rondzie w krynkach. Dziewiąty,
Dom do góry nogami to przy tym nic.
dziesiąty, 11. I nie tą piłeczką, tylko tą następną do... Ale się on stąpa! Twardo po ziemi! Twardo po ziemi stąpa! I to dołożył! I to dołożył! Słuchajcie, jest niedziela, to jest Dominik Sobocin. Dominik, jesteś z nami?
Jestem.
Chodź.
Tak.
Mordeczko, gratuluję ci serdecznie występu.
Dzięki bardzo.
Naprawdę, jako jeden z, można już powiedzieć, w sumie licznych bramkarzy, którzy występowali u mnie w programie, zrobiłeś naprawdę niekiepski wynik.
Dzięki.
Jesteś siebie zadowolony?
No tak, tylko no... Może nie do końca, ale tak 80% jestem.
Te piątki, nie? Wyszło szydło z wora, nie?
Tak, no... Może...
Włodek przeegzaminował i trener Cezary Łaski na pewno nie będzie zawstydzony.
Nie wiem, no... No nie wiem, czy godzina może coś ten... A nie będę tutaj zwalał już na ten.
3 godziny czy coś, nie?
Już trudno.
Nawet proboszcz jeszcze nie gra, słuchaj.
Nie wyszło dzisiaj po prostu.
O.
O!
No.
Ty powinieneś w zakładach stawiać.
Usłyszał! Usłyszał. Słuchajcie, proboszcz usłyszał, Dominik zrobił, młody był, kamerzysta nagrał, a ja? Co mogę powiedzieć? Do następnego.
Trzymaj się.
W familiadzie możesz pomachać.
Dzięki.
O.
Jak Karol.